Miasto w powiecie sokólskim nad rzeką Olszanką, 231 km na północny wschód od Warszawy, Suchowola. W 1775 roku uznana za geograficzny środek Europy przez kartografa i astronoma królewskiego Szymona Sobierajskiego. W Suchowoli zachwyca klasycystyczny kościół parafialny pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła, wybudowany w latach 1879-1885, zaprojektowany przez grodzieńskiego architekta Jakuba Fordona. W tym kościele w 1947 roku został ochrzczony błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, kapelan warszawskiej Solidarności. Do Suchowoli przyciąga też łuk papieski, element polowego ołtarza, który pierwotnie stanął na lotnisku Krywlany w Białymstoku, gdzie w 1991 roku papież Jan Paweł II odprawił mszę w czasie swojej apostolskiej podróży do Polski. 43 metry rozpiętości, 22 metry wysokości, waży 18 ton. Zaprojektowany został przez architekta Andrzeja Chwaliboga. Papieski łuk stanął obok pomnika księdza Jerzego Popiełuszki, urodzonego w Okopach, związanego z Suchowolą, tytułowego bohatera filmu Rafała Wieczyńskiego Popiełuszko, wolność jest w nas.
Film Popiełuszko Wolność jest w nas zrealizował Rafał Wieczyński. To właściwie był aktor, który tam swego czasu występował w filmach Wojciecha Jerzego Hasa. No i Rafał Wieczyński podjął się, myślę, że dosyć karkołomnego akurat przedsięwzięcia ukazać postać księdza Popiełuszki, księdza, który był takim uosobieniem wolności, akurat kapelanem Solidarności Huty Warszawa.
Mietek, powiedz.
Panowie, otwórzcie bramę.
Rafał Wieczyński właściwie ten film zaczął realizować, zbierając pieniądze w różnych miejscach i zrealizował film, który, jak niektórzy mawiają, bardzo wiernie oddający postać księdza Popiełuszki od właściwie jego dzieciństwa na Podlasiu, z takim tłem historycznym ukazującym rozbicie partyzantki w latach 50. na Podlasiu poprzez historię Jerzego Popiełuszki w seminarium, a później wzięcie tych seminarzystów do jednostki karnej w Orzyszu, bunt akurat tych młodych kleryków. No i oczywiście później jego pracę w Warszawie, w kościele świętego Stanisława Kostki, mszę za ojczyznę. No i oczywiście pierwsze manifestacje na ulicach akurat, no i oczywiście ten poproszenie hutników Warszawy, żeby ksiądz Popiełuszko został ich kapelanem.
I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Adam Woronowicz mocno się przygotowywał do tego. Był przez jakiś okres czasu w seminarium, podglądał tych młodych kleryków, księży, no a także kontaktował się z księdzem profesorem Janem Sochoniem, pochodzącym z Wasilkowa, którego znał, ale też ksiądz Jan Sochoń znał osobiście i przyjaźnił się z księdzem Popiełuszko. Taka scena, która również jest ważna, wizyty księdza Popiełuszki w swoim domu rodzinnym w Okopach.
Gębę zamknij, bo na zdjęciu wyjdzie, że muchy je.
Kiedy przyszedł się do ojca, robił zdjęcia i można było wnioskować, że pewien niepokój, pewna obawa w nim tkwi, bowiem wtedy był już mocno inwigilowany przez Służbę Bezpieczeństwa, śledzono go, no oczywiście różne akcje robiono w jego domu na plebanii kościoła świętego Stanisława Kostki. No przeczuwał akurat ksiądz Popiełuszko, że może coś mu się stać.
Miałam tu wielką radość, że znałam księdza Jerzego. Pamiętam, jak właśnie przychodził do świętego Marcina u sióstr Franciszkanek od Krzyża. Był komitet, powstał komitet obrony internowanych, komitet obrońców, tak, internowanych, uwięzionych. I ksiądz Jerzy, tak go widzę, jak wpadał. Ja nieczęsto byłam, bo jeździłam wtedy do więzień z paczkami, ale ksiądz Jerzy wpadał, biegł przez korytarz, widziałam go parę razy i brał wszystkie jakieś jedzenia, jakieś ciepłe rzeczy dla tych, którzy się ukrywali, którym pomagał.
Trzeba ufać. Teraz cała Polska jest razem.
No właśnie, trzeba ufać. Popiełuszko z oczywistych powodów był niezwykle ważnym filmem. Ja się wychowałem w tych czasach strasznie trudnych, kiedy ta straszliwa historia się działa. Granie w filmie, który odtwarzał i tę epokę, te czasy, I tę niezwykłą absolutnie postać księdza Jerzego to było wyzwanie, zwłaszcza dla Adama, który grał księdza Popiełuszkę, który notabene był wcześniej moim studentem też, więc znaliśmy się z innej zupełnie relacji. No to było dojmujące uczucie, zwłaszcza też pamiętam premierę, kiedyśmy oglądali ten film, że chyba zrobiliśmy, nie wiem czy film dobry czy zły, ale na pewno film ważny i potrzebny.
A obywatel? Co wy tam, obywatelu, robicie?
Ja? Zapisuję.
Jak się mówi do sądu, to się wstaje. Pan jest dziennikarzem? Nie udzielałem zgody dziennikarzom.
Jestem poetą.
Nazwisko, imię?
Herbert Zbigniew.
Tu nie ma nic do zapisywania. Protokolanci zresztą notują.
Szuka się postaci w sobie. Tej postaci, którą się z reżyserem, ze scenarzystą, czyli z tym, co mamy napisane, próbujemy odnaleźć w sobie te emocje, ten charakter, który ma, jak jest człowiek silny, troszkę inaczej mówi, więc trzeba na to popatrzeć w ten sposób i spróbować to w sobie znaleźć, ale potem uśmiechnąć się, żeby zobaczyć, no może dobrze, nie, to już. I rozumie pani, tak szukamy w scenach, szukamy, rola jest wtedy ciekawa, gdy można ją zbudować na jak najszerszej palecie emocji, uczuć, tematów, problemów, które wywołują emocje.
Ksiądz Jerzy, no wujek przede wszystkim, którego żeśmy spotykali na różnych uroczystościach rodzinnych, czy na po prostu takich spotkaniach zwykło, takich codziennych czasami ksiądz Jerzy wpadał do Dąbrowy na kawę, herbatę, czy czasami spotykaliśmy się w okopach, jak miał mało czasu, to po prostu zapraszał wszystkich, żeby przyjechać do babci, tam żeśmy się spotykali, żebyśmy na chwilę porozmawiać z nim. Ksiądz Jerzy mówi, że przyjeżdża tutaj naładować akumulatory, bo potrzebował się takiego odpoczynku i tutaj to znajdywał na Podlasiu. Przed latami 80. to ksiądz Jerzy przecież przyjeżdżał normalnie, był przy żniwach, miał więcej czasu, jak ja byłem u babci, dziadka, niejako gospodarzem też, pomagałem dziadkowi przy gospodarstwie, także ksiądz Jerzy razem żeśmy byli tygodniami.
No i takie ostatnie może wspomnienie właśnie, ostatnie wakacje u księdza Jerzego, to jest ostatnie 2 tygodnie września 84, kiedy widzieliśmy go po raz ostatni. Właśnie w Warszawie mieszkałem u znajomych, niedaleko parafii Kościoła Świętego Stanisława Kostki, ale cały dzień później spędzałem z księdzem Jerzym. To takie wakacje z wujkiem, wyjście na lody, na Stare Miasto, do Bazyliszka, teraz pamiętam nazwę, tylko była budka na środku placu, w środku tego jednego z placy na Starym Mieście, czy spacery z tajniakiem, z psem księdza Jerzego. Także to takie były obiady, śniadania, bo żeśmy od śniadania tam też zaczynali zawsze. Także takie właśnie, takie proste, niby, nie, dla mnie wtedy były proste wakacje, takie zwykłe wakacje z wujkiem, a teraz okazuje się, że są takie no, wspomnienia wspaniałe.
Matko bitew W dniu Twojego święta, Królowej Polski.
Za Polskę.
Wstawać. Jesteście w kościele.
Nic nie zagrzebie ducha swobody. Chyba on sam siebie.
Matko zmuszanych do podpisywania deklaracji niezgodnych z sumieniem.
Do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi, Panie. Jego beatyfikacja i to, że tak w sercach ludzi żyje i żyje w naszej pamięci, to jest to, co możemy zrobić. Nic więcej nie możemy zrobić.